Bardzo często w internecie pojawiają się żarty z Fiata Multipli. Ja nie twierdzę, że włoski samochód nie zasłużył sobie na to, żeby zostać motoryzacyjnym memem, ale być może warto przybliżyć nieco jego historię i filozofię, która przyświecała jego twórcom. A żeby nie było nudno, przy okazji zaprezentuję jeszcze dwa inne modele Fiata, piękne inaczej, które również okazały się handlową porażką, chociaż technicznie wcale nie są takie złe. Witam Was serdecznie i zapraszam do oglądania odcinka o trzech modelach Fiata, które nie pykły, ale tak naprawdę na rynku wtórnym mogą okazać się bardzo atrakcyjną ofertą, ponieważ technicznie są niezłe i oferują znacznie więcej niż wskazywałaby na to ich cena. Fiat Multipla. Samochód był produkowany w latach 1998 do 2010. W 2004 roku przyszedł lifting, który upodobnił go trochę do innych modeli Fiata i okazał się tak naprawdę błędnym posunięciem. Fiat Multipla miał być samochodem modułowym. Na tej charakterystycznej dolnej części miały być zabudowane różne nadwozia. Podstawową wersją miała być oczywiście wersja osobowa, którą wprowadzono na początku. Natomiast wkrótce później miały na rynku pojawić się odmiany użytkowe, na przykład coś w rodzaju pick-upa czy wersje dostawcze. Plany nie wypaliły. Zainteresowanie modelem okazało się znacznie mniejsze niż przewidywał producent i dlatego pojawił się szlaban na kolejne odmiany Multipli. Posłuchajcie proszę tego, co pisali Włosi w oficjalnych materiałach prasowych rozdawanych podczas premiery Fiata Multipli na rynku. Wpadliśmy na pomysł zbudowania bezkompromisowo praktycznego samochodu do codziennego użytkowania. 6 wygodnych miejsc i duży bagażnik w nadwoziu o długości mniejszej niż 4 metry. Silna osobowość, coś odświeżająco nowego w obecnym scenariuszu samochodu. Niezwykła elastyczność i wszechstronność to są właśnie mocne punkty modelu, który oferuje nowe wrażenia z jazdy, wymyślając czy kreując przyszłość. Zalet Multipli jest naprawdę dużo. Samochód ma pudełkowate nadwozie, które już z samej swojej koncepcji zapewnia genialną funkcjonalność. To dziwaczne przeszklenie z samochodu zapewnia z kolei doskonałą widoczność we wszystkich kierunkach, co niesamowicie ułatwia jazdę po mieście. I jeszcze jedna sprawa. Samochód jest bardzo szeroki, no właśnie przez to, że ma po 3 fotele w dwóch rzędach i koła umieszczono w narożnikach nadwozia i dzięki temu kapitalnie się prowadzi. Jeżeli ktoś miał z Was okazję jeździć Multiplą, ja miałem tę przyjemność jeździć wielokrotnie, zauważy, że samochód jest bardzo stabilny na zakrętach, praktycznie się nie przechyla, co w przypadku innych konkurencyjnych minivanów czy minivanów kompaktowych nie jest już takie oczywiste. Bardzo ciekawie jak na owe czasy skonfigurowano także gamę silnikową. Ona może nie była jakaś oszałamiająco bogata, ale tak naprawdę miała wszystko to, co potrzebowali ówcześni kierowcy, czyli była podstawowa wersja benzynowa 1.6 i był bardzo fajny diesel 1.9 JTD w różnych wersjach mocy, który łączył ekonomikę i bardzo dobre osiągi i spory zasięg. Warto wiedzieć, że Fiat oferował na różnych rynkach także inne alternatywne wersje układów napędowych. Były samochody przeznaczone do zasilania metanem, były samochody przeznaczone do zasilania i metanem, i benzyną, a była także opracowana wersja hybrydowa. W tamtych czasach segment minivanów zapowiadał się bardzo obiecująco. <clears throat> W 1990 roku udział minivanów w europejskim rynku wynosił 0,5%, a w 1997 wzrósł do 2,6%. Ale jak pokazują statystyki sprzedaży Multipli, chyba nie o takie minivany chodziło. Przygotowałem sobie pewne dane dotyczące sprzedaży Multipli. Zobaczcie, jak to wyglądało. Maksymalna zdolność produkcyjna wynosiła włoskich zakładów produkujących Multiple wynosiła wówczas 60 tysięcy sztuk rocznie. Tylko w pierwszych dwóch pełnych latach produkcji zakłady w Turynie pracowały na pełną parę. W 1999 roku, a więc w pierwszym pełnym roku produkcji, sprzedano prawie 80 tysięcy egzemplarzy. Zakłady robiły nadgodziny. W roku 2000 było już tylko 62 tysiące wyprodukowanych sztuk, a więc i tak nieźle, choć gorzej niż w pierwszym roku. Niestety potem widać już było wyraźne spadki. W kolejnych latach było to 43 tysiące sztuk, później 16 tysięcy sztuk, a później w 2003 roku sprzedaż drastycznie spadła aż do 1500 sztuk. W pierwszym pełnym roku produkcji po liftingu, czyli w 2005 roku, Fiat sprzedał 4600 egzemplarzy Multipli. W kolejnym roku już tylko niewiele ponad 1600. Generalnie sprzedaż umierała i Włosi zastanawiali się, kiedy po prostu zakończyć produkcję. Co ciekawe, w 2008 roku jeden z chińskich koncernów zakupił licencję na produkcję tego samochodu i utrzymywał go w swojej ofercie aż do 2013 roku. Fiat Croma II był produkowany w latach 2005-2011, a lifting tego samochodu przeprowadzono w 2007 roku. Pamiętacie pierwszą generację Fiata Cromy z lat 1985-1996? To był samochód, wielki rodzinny liftback, który dzielił rozwiązania techniczne z rządową Lancią Temą oraz Saabem 9000. Co ciekawe, Saab był wtedy jednym z najbezpieczniejszych samochodów świata, a Croma wręcz przeciwnie. Ale i tak zbudowano około 450 tysięcy egzemplarzy tego modelu. Ale wróćmy do Cromy współczesnej. Współczesną Cromę stworzył Giorgetto Giugiaro, który wtedy miał już prawie 70 lat i prawdopodobnie chodziło mu o to, aby stworzyć samochód, który będzie wygodny dla ludzi narzekających na kręgosłup. Jak sam powiedział podczas prezentacji tego samochodu, nadeszła pora na wysokie samochody, które zapewniają prawdziwy komfort. I rzeczywiście Fiat Croma był wyższy średnio o 10 cm od większości rynkowych rywali. Szkoda tylko, że ta jego ciekawa koncepcja w ogóle się nie sprawdziła. Faktycznie auto jest mega komfortowe i bardzo wygodnie się do niego wsiada, a dłuższe podróże w tym wspaniale wyciszonym wnętrzu to czysta przyjemność.
Szkoda tylko, że samochód łączy w taki niezręczny sposób cechy minivana i SUV-a. Pamiętajcie, że w 2005 roku, czyli wtedy, kiedy Croma wchodziła na rynek, moda na minivany już przemijała, a ludzie rozglądali się raczej za samochodami typu SUV. I to z pewnością nie pomagało w sprzedaży tego modelu. Co więcej, auto, jeżeli spojrzymy na niego z przodu lub z tyłu, wydaje się dosyć wąskie w stosunku do swojej wysokości. Zapewne wiecie, że opisywany czy prezentowany Fiat Croma drugiej generacji powstał na sprawdzonej płycie podłogowej Vectry C, czyli na bardzo sprawdzonych podzespołach. I szkoda, że ten cały projekt się zmarnował, dlatego że tym autem się bardzo przyjemnie jeździło w trasy, tym autem bardzo fajnie się jeździło także w mieście. To była doskonała taksówka. Ten samochód miał, jak na Fiata, doskonałe wyposażenie, był całkiem przyzwoicie zmontowany, no i miał pod maską szereg bardzo mocnych silników. Tak naprawdę Fiat Croma bazował na mocnych dieslach. I tak, na czele mieliśmy 200-konnego Multijeta 2,4 połączonego z sześciobiegowym automatem. Gamę uzupełniały diesle 1.9 Multijet 120 i 150 koni, a także wersje benzynowe 1.8 16V i 2,2 litra, z tym, że te odmiany były już raczej niszowe. Bardzo dobrze pamiętam premierę tego samochodu w Polsce. Podczas konferencji prasowej jeden z dziennikarzy wstał i zapytał się wprost przedstawicieli Fiata, jak sobie wyobrażają sprzedaż tego samochodu, skoro jego cena zbliża się już do poziomu Volkswagena Passata. W odpowiedzi usłyszał, że porównywanie cen Fiata Cromy i Volkswagena Passata nie ma sensu. Fiat Croma jest samochodem nowej generacji, który nie tylko oferuje niespotykany do tej pory w tym segmencie komfort jazdy i osiągi, ale będzie również sprzedawany na specjalnych zasadach. Otóż klienci zainteresowani nowym modelem Fiata mogą dzwonić do salonów Fiata i zapraszać w dowolne miejsce przedstawiciela salonu razem z samochodem do wykonania jazdy próbnej. Taki model sprzedaży nie przyjął się niestety na naszym rynku. Z jednej strony dezorganizował pracę salonów samochodowych, z drugiej strony klienci jakoś nie chcieli zamawiać tych samochodów do testów. Moim zdaniem <clears throat> Fiat popełniał po raz drugi ten sam błąd, który popełnił już kiedyś podczas prezentacji modelu Stilo. Otóż wprowadzał nowy samochód na rynek z bardzo wysoką ceną początkową, z bardzo dobrym wyposażeniem, ale w gamie brakowało jakiegoś takiego modelu skromniej wyposażonego, który przyciągałby do salonów ludzi zainteresowanych po prostu jakąś tańszą opcją. Sprzedaż Cromy od początku nie napawała optymizmem. Najlepszy 2006 rok to niespełna 37 tysięcy sprzedanych sztuk. Później poziom sprzedaży spadł do poziomu 24 tysięcy sztuk. Nie pomógł udany lifting przeprowadzony w 2007 roku przez Centro Stile Fiat.
Na chwilę sprzedaż podniosła się do około 28 tysięcy sztuk, by później dalej spadać. Ja Wam powiem, że ten model po liftingu naprawdę dużo zyskał wizualnie. Zobaczcie, jak niewiele trzeba zmienić w nadwoziu samochodu, żeby zyskały proporcje tego auta. I osobiście uważam, że na rynku wtórnym, jeżeli ktoś szuka zadbanego, dużego samochodu rodzinnego, to właśnie ta poliftingowa Croma może być strzałem w dziesiątkę. Bo trudno w tej cenie <clears throat> kupić samochód równie praktyczny, równie pojemny, równie funkcjonalny, który zapewnia tak fajne właściwości jezdne i który jest tak znakomicie wyciszony. Bo musicie wiedzieć o tym, że Fiat Croma jest naprawdę świetnie wyciszonym samochodem. Można narzekać na jakieś tam niedostatki, jeżeli chodzi o tworzywa sztuczne, ale i tak w porównaniu z innymi Fiatami, czy nawet Oplem, to wykończenie Fiata Croma jest całkiem niezłe. Natomiast wyciszenie tego samochodu jest na bardzo wysokim poziomie. Fiat 500L w Europie był produkowany w latach 2012-2022, a w Stanach Zjednoczonych 2 lata krócej. 500L debiutował w czasach Fiata globalnego, Fiata, który wtedy już wykupił Jeepa, Fiata, który tak naprawdę miał problemy z wyrażeniem swojej tożsamości. Nagle się okazało, że w salonach Fiata zaczynało brakować już takich tanich modeli dla Kowalskiego, a coraz więcej było takich modeli premium. Niewątpliwym hitem sprzedażowym był oczywiście Fiat 500. Całkiem przyzwoicie prezentował się 500X. Natomiast 500L było czymś w rodzaju znowu próby kreacji zupełnie nowego modelu na rynku. Miał to być taki mikrowan, minivan. Zobaczcie zresztą sami na rysunki, które Fiat prezentował, tłumacząc genealogię tego modelu. I poprzez poszczególne ewolucje takie graficzno-stylistyczne zmienia się w minivana czy mikrowana Fiata 500L. Tak naprawdę nie rozumiem, dlaczego nie poprzestali na produkcji Fiata 500X i ewentualnie nie wprowadzili do Fiata 500X jakiejś powiększonej siedmiomiejscowej wersji. Fiat 500L po prostu nie ma proporcji. Co więcej, kiedy w gamie Fiata 500L pojawiła się uterenowiona czy pseudo-uterenowiona wersja Trekking, no to już w ogóle klienci zaczęli tracić orientację, o co w tym wszystkim chodzi. Generalnie wiecie, 500X też nie okazał się sprzedażowym hitem, bo znacznie lepiej sprzedawała się bliźniacza konstrukcja, czyli Jeep Renegade. Tak czy inaczej jednak Fiat 500X zanotował znacznie lepsze wyniki sprzedaży niż 500L, bo 500L to trochę taki kiosk na kołach. Można zrozumieć, że w 2013 roku Włosi wprowadzili do gamy tego modelu wersję przedłużoną siedmiomiejscową. To był samochód, na początku nazywał się 500L Living, a później 500, od 2017 roku 500L Wagon. Natomiast, tak jak wspomniałem, wprowadzenie tego trekkinga w 2013 roku, a w 2017 przemianowanie go na wersję Cross było chyba takim dowodem na to, że Fiat nie bardzo wie, co ma zrobić z tym samochodem, żeby sprzedawał się lepiej.
Z ciekawości podam Wam wyniki sprzedaży tego samochodu w Polsce, bo one są naprawdę no, wyjątkowe. W 2013 roku, czyli w pierwszym pełnym roku sprzedaży w Polsce, sprzedano 473 sztuki z tego samochodu. W kolejnych latach było to 676 sztuk, 577 sztuk, 849 sztuk, 952 sztuki, a później w 2020 roku, bo tam dwóch lat nie udało mu się ustalić, w 2020 roku sprzedano 221 sztuk Fiata 500L. Można powiedzieć, że kolejna próba nawiązania do pierwszej legendarnej Multipli okazała się nieudana. Czy Fiat 500L prezentuje się w tej chwili jako ciekawa oferta na rynku wtórnym? Wiecie co? I tak, i nie. Z jednej strony, jeżeli traficie na fajny, zadbany egzemplarz, to czemu nie? No jest to przecież praktyczny samochód, w niektórych wersjach nawet siedmiomiejscowy. Są ludzie, którzy potrzebują takiego auta, no i 500L może być zawsze jakimś rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o gamę silnikową, no to ona tak naprawdę nie powala, no ale jest też wystarczająca, bo pomijając ten taki downsizingowy silniczek 0,9 Twinner, no którego po prostu nie polecam, mamy jeszcze silnik 1.4 16V, całkiem przyzwoity, zwykły benzynowy silnik oraz 1.4 T-Jet 120-konny, czyli całkiem dobre źródło napędu. Jeżeli chodzi o diesle, mamy do wyboru dwa silniki, 1.3 Multijet, no czyli taki sobie, jeżeli chodzi o osiągi, bo tak naprawdę ekonomiczny, dosyć dobrze zaopatrzony w części, no i ten popularny, całkiem przyzwoity 1.6 Multijet, więc też silnik, który no, nie sprawia większych problemów. Natomiast moim zdaniem jest to najmniej ciekawa propozycja wśród tej całej trójki prezentowanej. Na zakończenie krótkie podsumowanie i moje osobiste zdanie na temat całej trójki tych samochodów. Fiat Multipla staje się powoli youngtimerem i ten samochód już nie podlega takiej zwykłej ocenie rynkowej. Jeżeli ktoś trafi na zadbany egzemplarz, to niezależnie od tego, jaka to będzie wersja, warto po prostu go kupić, schować sobie do garażu i kiedyś przyczepić mu żółte tablice. Ten samochód na pewno będzie cieszył się zainteresowaniem wśród miłośników marki. Jeżeli chodzi o Fiata Cromę, tą współczesną Cromę, to jest po prostu bardzo dobry samochód rodzinny. Ta wersja przedliftingowa nie do końca mi się podoba, ale to jest tylko kwestia gustu. Te wersje przedliftingowe możecie kupić w bardzo dobrych cenach i taki samochód z dieslem pod maską, no ja wiem, że w tej chwili już te czasy diesli się kończą, ale tak czy inaczej jest to naprawdę fajne, tanie, rodzinne auto. A wersja poliftingowa, uważam, wygląda dużo lepiej i sam mógłbym takim samochodem z przyjemnością jeździć. Jeżeli chodzi o Fiata 500L, no to mam do niego mieszane uczucia. Jeździ się tym samochodem bardzo, no bardzo źle. Ten samochód przechyla się na zakrętach, kiepsko trzyma się drogi, jest po prostu wąski, wysoki i to mu niesamowicie przeszkadza. Natomiast jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, może się podobać. To jest już Fiat nowej generacji, solidnie zmontowany, wykonany z całkiem przyzwoitej jakości materiałów, z dbałością o detale, który w tych niektórych wersjach, no nawet w tej zupełnie bezsensownej wersji trekking czy tam Cross wydaje się taki dosyć przyjemny dla oka. Także tu też, no moim zdaniem, cena zrobi robotę. Jeżeli traficie takie auto z pierwszej ręki, w dobrym stanie, w fajnej konfiguracji, z tym silnikiem benzynowym 1.4 albo z tym silnikiem wysokoprężnym 1.6, to dlaczego nie? Można taki samochód kupić i też nim jeździć. Wszystkie trzy samochody, choć nie okazały się handlowymi hitami, na rynku wtórnym występują w bardzo dobrych cenach i można traktować jako rynkowe okazje. Serdecznie dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, do następnego odcinka. Cześć!